Mateusz Zarankiewicz, atakujący Farta. Znajdujemy się podczas obozu w Kielnarowej. Powiedz nam, Mateusz, jakie tu macie warunki, ilu was przyjechało, kiedy przyjechaliście?
Eee, przyjechaliśmy wczoraj, czyli dokładnie czwartego, o ile się nie mylę. Eee, warunki bardzo fajne, jak widać zresztą, hala bardzo długa. Mieliśmy się tutaj e, cztery boiska do siatkówki, trenujemy aktualnie na dwóch. Eee, ogólnie z... przeprowadziliśmy dopiero pierwszy trening, dlatego nie mogę wiele powiedzieć, ale wszystko idzie na razie zgodnie z planem. Pierwszy, e, pierwszy trening to była siłownia połączona z e, zajęciami technicznymi, czyli odbicia piłki do radarów. Na razie bardzo fajnie wszystko przebiega. A jeżeli chodzi o resztę warunków, czyli hotel, jedzenie, wszystko jest bardzo dobre, także nie ma co narzekać.
Przyjechaliście tu całą drużyną, czyli ile dokładnie osób?
Tak jest, jest tutaj nas y, trzynaście osób. trzynaście osób, tak jest.
trzynaście osób. Oprócz zajęć na hali, o których wspomniałeś, na siłowni, czy będziecie jakieś mieli zajęcia na zewnątrz, na, na świeżym powietrzu?
E, Na pewno jest zaplanowane wyjście na dwór, będziemy mieli krótki stretching i, i zajęcia biegowe.
Znajdujemy się w ośrodku w Kielnarowej pod Rzeszowem. Rozmowa z trenerem Dariuszem Daszkiewiczem. Panie trenerze, przyjechaliśmy tutaj, aby odbudować formę drużyny. Czy się uda to, czy uda ta sztuka?
No myślę, że tak. No po to planowaliśmy w listopadzie ten obóz, wiedząc, że będziemy mieli krótką przerwę. Udało nam się tą trochę przerwę wydłużyć dzięki przełożeniu meczu ze Szczecinem, więc mamy blisko trzy tygodnie do tego meczu następnego. Popracujemy ciężko, pracowaliśmy dzisiaj do południa trzy godziny, po południu dwie i pół i tak mniej więcej będzie wyglądało dziesięć dni naszego, naszego tutaj pobytu. W przyszłym tygodniu może nam się uda rozegrać sparring z zespołem Ekstraklasy Słowackiej ze, ze Świdnika. Więc na pewno poświęcimy to na pracę, która, mam nadzieję, zaowocuje dobrym, dobrym, dobrą grą naszą w rundzie, w końcówce rundy zasadniczej i w najważniejszych meczach sezonu w play-offie.
I jeszcze dwa pytania. Czy wszyscy zawodnicy są e, w pełni zdrowi i czy trening tylko jest na hali, czy również na świeżym powietrzu, bo tutaj w okolicy, piękna okolica jest.
Okolica piękna, ale myślę, że bardziej do wykorzystania latem, chociaż teraz też na pewno wykorzystamy ją raz albo dwa, wyjdziemy w teren do biegania. No teraz niestety troszkę zasypało nas śniegiem, więc jest problem z trasami, ale, ale myślę, że to też zrobimy. No, co do zdrowia, nie, nie trenuje dzisiaj z nami Krzysiek Makaryk. Mam nadzieję, że jutro, najpóźniej pojutrze dołączy. Ma lekkie problemy z plecami. Pozostali zawodnicy powiedzmy w dziewięćdziesięciu procentach zdrowi.